Emilia Czerwińska przed K S W osiemdziesiąt, witamy serdecznie.
Witam, witam serdecznie.
Słuchaj, jak wyglądała sprawa z twoją rywalką? No bo rozmawialiśmy, Kuba rozmawiał z tobą w Libercu na ten temat, no i są problemy. I te problemy to jest chyba problemy kategorii żeńskich wszelakich i na całym świecie.
Tak.
Wypadnięcia, zamiany, rotacje, co całkowicie rozpieprza jakikolwiek gameplan do pojedynku i trzeba przygotować się kompleksowo. Jak zdradź, jak to wszystko wyglądało przed tą walką.
E, no właśnie tak wyglądało, że to było wszystko tak rotowane. E, było chyba ze cztery czy pięć zawodniczek, które mi tam odmówiło. W Polsce każda mi odmówiła, e, w Europie dwie mi odmówiły, potem była jedna Brazylijka i teraz jest druga Brazylijka. I na tym zostaliśmy już. Także się cieszę, że w ogóle kogoś znaleźli.
To w takim razie wytłumacz mi, bo masz dwa zero. Tak. Pierwszą walkę wygrałaś przed czasem, drugą wygrałaś e, na punkty. E, z czego twojej opinii wynika ten strach?
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
No czy to nie jest, czy to jest kwestia strachu, czy to zawodni-, może ja źle ująłem, może zawodniczki nie były przygotowane, nie miały, nie mogły zrobić limitu wagowego, były chore, może były inne powody, no ale tak to brzmi trochę jakby no, nie chciały z innych powodów jednak.
E, jakie one miały powody, to ja nie wiem, bo one mi nie mówiły o tych powodach, <laughs> także, także nie wiem, no ale może i się bały, może nie, bo właśnie po tej rolce z Sarą, po ostatniej walce, każda odmawiała mi walki.
Jak dla ciebie taka sytuacja? Jak przez ciebie jest przyjmowana? Jak ty bardziej się to wkurza, irytuje, złości? Co gdzieś tam jest, jeśli spływają takie informacje, a to się zmienia, a to będzie kto inny, a to znowu coś, coś się wydarzyło?
E, Ogólnie jedno, co mnie irytuje, to to, że jesteśmy w jednej kategorii wagowej, w jednej federacji i jakby z tego się składa zestawienia jakichś zawodników, tak? Ta walczy z tą, ta walczy z tamtą, jesteśmy w sumie w jednej kategorii, to dlaczego ktoś mówi nie teraz? No nie powinno tak być, mi się tak wydaje. I żeby mi musieli szukać zawodniczki ze świata aż, gdzie są zawodniczki na miejscu w federacji.
Mhm. A jest, nie jest też tak, że zawodniczki w twojej kategorii wagowej mogą mieć zastawione też walki, czy już zastawione po prostu nie mogą przyjąć pojedynku, czy nie było takiej sytuacji, czy wszystkie były dostępne i żadna nie chciała się bić?
Jakby były dostępne, bo ja byłam teraz w pierwszej kolejności, bo to szło tak po kolei.
Mhm.
E, oczywiście miałam walczyć wcześniej, ale mi nikogo nie znaleźli. E, no to dopiero następne zawodniczki będą walczyć na następnych galach, także na pewno <laughs> tak nie było, że nie mogły walczyć.
Był taki moment w całej tej, w całym tym zamieszaniu, że gdzieś taka informacja, chociaż wstępna się pojawiła, że ta twoja walka może być zdjęta z karty, bo nie ma z kim ciebie zestawić?
E, cały czas mnie szukali, także nie mówili, że nie będzie walki, tylko mówili poczekajmy, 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 że będzie, będzie. No i Cieszę się, że jest.
No, dopytywałem chyba na początku roku w podsumowaniu Artura Ostaszewskiego o tą sprawę, żeby trochę on to skomentował, no bo komentują to zawodniczki, komentował twój trener, zapytałem Artura, jak on to widzi. No on powiedział, że niech Emilia zrobi walkę, Karolina zrobi walkę i wtedy się panie, panie spotkają po wakacjach, nie widzi w tym żadnego problemu.
Aha, no ale ja wcześniej też usłyszałam e, nawet od samej Karoliny, że jeżeli e, wygram walkę z Sarą, to ona ze mną zawalczy. I jakby z zestawienia tak by wynikało, że teraz jest nasza kolej walczenia.
Mhm. No tutaj tak z kolei w to wszystko jeszcze po drodze weszła Ada Krew, która wyzwała Karolinę, no i wszyscy się spodziewamy akurat tego zestawienia z nią.
No, no niby tak, ale ja na początku ją wyzwałam pierwsza.
Mhm.
Jako pierwsza ja wyciągnęłam to, że ja ją wyzywam na pojedynek, żeby stanęła ze mną do pojedynku. E, zero, zero, totalnie nic, odzewu z jej strony. E, po jakimś czasie wyskoczyła Kreft i od razu odezwała się na, na koniec dnia. Tutaj nawet nie powiedziała nie, tak, później. By mogła cokolwiek się odezwać.
No tak naprawdę z, z twojej walki i z Karoliny walki, no ja nie wiem, czy to jest dobry moment, ale czas najwyższy, bo tego pasa nie ma, odkąd Ariane go zwakowała.
Tak.
Myślisz, że to już jest dobry moment, aby twoja walka stała się eliminatorem, już zapominając o tym, kto będzie po drugiej stronie?
Myślę, że po tej walce już będę prosić włodarzy, żeby zrobili mi walkę o pas.
No więc do tej rywalki może w takim razie przejdźmy. E, widziałem jedną walkę akurat tą przegraną, bo to najłatwiej prawdopodobnie znaleźć. E, co o niej wiadomo? E, silna, e, kondycja taka wątpliwa w mojej opinii, dość dziurawa stójka, więc w zasadzie jeżeli twoja ułożona stójka będzie pracowała tak, jak ma pracować, to ta walka powinna być przynajmniej wypunktowana. Natomiast no, obszerne, dużo ciosy, no i wytrzymała jednak jest na te ciosy. Jakie wy informacje wam się udało na jej temat zebrać i czy faktycznie staraliście się pod nią przygotować, czy to nie miało sensu, bo tego czasu było za mało na gameplan?
E, był tam jakiś gameplan, ale to jest taka zawodniczka, pod którą ciężko coś ułożyć, dlatego będę bardziej się skupiać na akcja, reakcja w tej walce. E, co jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno Brazylijki, Brazylijki, brazylijscy w ogóle zawodnicy są, e, jakby to powiedzieć, solidni. O, może tak, solidni, na pewno się nie poddają, nie łamią szybko, także myślę, że będzie zacięta walka.
Mhm.
No właśnie, ja tylko bym dodał, bo faktycznie takie wrażenie, które pierwsze jest to, że ta stójka to tam nie jest chyba najmocniejsza strona generalnie rzecz biorąc. Myślę, że to gdzieś tam też daje się zauważyć, jak się <laughs> przygotowuje pod taką walkę, jak się obserwuje te rzeczy. No właśnie, czy to będzie gdzieś ten kierunek, który będziesz zmierzać?
Dużo, dużo niższa też jest, jest młodą zawodniczką. No, no zobaczymy, jak to będzie. Wyjdę do pierwszej rundy i wszystko będę już wiedziała na pewno.
Ona też nie szuka parteru, mimo że w tej stójce zbiera te ciosy, to idzie do przodu.
Może u mnie będzie szukać, nie, nie wiadomo.
Będzie szukać?
<laughs> Widzisz, bo to nie jest tak, że walka w walce jest równa. Może u mnie, że z racji tego, że jestem stójkowiczką, e, będzie szukać tej właśnie tego parteru.
Nie wiemy.
No właśnie, bo tak patrzę, uśmiech jest, zadowolenie jest, mimo tego całego zamieszania chyba nastrój dobry przed, to, przed tą galą. To chyba nie jest błędne wrażenie.
Nie, nie jest. Ja, ja się cieszę, że mogę wyjść do walki w końcu, bo czekałam też tyle miesięcy. E, kocham to robić, kocham ten sport, także no cieszę się, że tu jestem.
Ja w takim razie, przepraszam, Jacku, ci przerwę, bo zapytał o przygotowania, bo często, często jak często, ale po waszych mediach społecznościowych P P M M A widać, że e, witacie e, się w Ankosie serdecznie e, rękawicami i w związku z tym o Klaudię Sygułę chciałbym zapytać, no bo pewnie najwięcej czasu mogłaś spędzić z nią e, w parze, więc zapytam o, o przygotowania z nią, o jej siłę fizyczną, no bo ona, jeżeli chodzi o to, to tego zabrać jej nie można, ta siła jest i o pięć siedem to możemy zapomnieć.
Tak. Nie, jest większa, tak, tam jest dużo wyższa waga. Jednak y, najczęściej za, zawodniczką, którą się przygotowałam, to jest Karolina Sobek u mnie w klubie, która też nie waży na co dzień pięćdziesiąt siedem kilo, tylko około osiemdziesiąt.
Mhm.
<laughs> Także było ciężko. E, również jeździliśmy na sparingi do Ankosu, do zaprzyjaźnionego klubu, bo mój trener Marcin Mencel jest zaprzyjaźniony z Andrzejem Kościelskim, dlatego tam lubimy sobie pojeździć. Jest dużo zawodników, właśnie nie tylko Klaudia Syguła, która jest naprawdę solidna i duża, e, ale innych zagranicznych też, mniejszych osób, którymi mogłam porobić.
Mhm. To w takim razie kto poza Klaudią dociążał cię na tych sparingach w Ankosie?
Yy, słuchajcie, nie pamiętam nazwisk, bo to byli i Ukraińcy, i inne jakieś kraje, tacy mniejsi troce, trochę, ale no głównie Klaudia mnie dociążała.
Mhm.
Miała czym. <laughs> Dociążała mnie, ma super kontrolę w parterze, także naprawdę super zawodniczka.
No Karolinę też Sobek zapytam, no bo duży sukces, kontrakt z P F L-em i będzie start w turnieju, także no coś wielkiego.
Tak.
No i umówmy się, no ona ma papiery na to, aby w tym turnieju zamieszać, bo tam umiejętności są, aż wyciary przeszły, no <laughs> aż przeszły na mnie.
Mama, żeby wygrać. Aż mi ciary przeszły. No, nie?
Także coś faktycznie w tym jest, no bo pokazuje się, nawet ma swoją firmówkę, no właśnie taka jest kłótnia, nie wiem, czy to decówka, czy to sobkówka, ten scarf, hold, arm lock, to się chyba nazywa fachowo, czyli to, co ona robi w tych <laughs> swoich walkach, jakie wygrywa.
Mhm. Dokładnie. Tak.
Powiedz mi, jak ty czujesz się na jej tle, jak ona jest dużym wsparciem też dla ciebie, nie tylko jeżeli chodzi o treningi, ale też o, o, o mental i o takie po prostu zwykłe koleżeństwo.
Duże, duże. Też ona jakby przeszła dopiero w grudniu, w sumie nie dopiero, bo to ten czas tak szybko leci, przeszła do naszego klubu z daleka, była z Rzeszowa, także dla niej to jest mega zmiana, wszystko jest zmienione, nagle dostała po dupie, że tak powiem, bo tyle treningów, tego wszystkiego, tyle zmian. No i się wspieramy. Ona mnie wspiera, ja jej poprawiam tam stójkowo, uzupełniamy się, ona tam w parterze trochę, tu mnie dociśnie, spod klatki walczymy, także naprawdę cieszę się, że jest w tym klubie. Ona mnie wspiera, ja ją wspieram, będę wspierać i liczę, że wygra ten turniej.
No my za to trzymamy kciuki, natomiast niemniej turniej to twoja walka. Czy ty, jeżeli chodzi o twoją rywalkę, no ona jest Brazylijką, wiadomo z jakiej płaszczyzny Brazylia słynie, boisz się na tym etapie treningu, przygotowania parteru w ogóle?
Nie boję się, no, bo przygotowanie parterowe z trenerem, moim czarnym pasem, Marcinem Menclem, miałam naprawdę solidne. Przyjeżdżała do mnie też Monika Markowska, e, też z Poznania, także z Checkmatu, także myślę, że będzie dobrze. E, też robiłam obozy, e, mocne chłopy, e, szykowałam się parterowo, także jest okej.
Emilia, mi się w ogóle wydaje, że ty się niczego nie boisz tak naprawdę. Jakby powiedział, jakby zadzwonił, słuchaj, ta Guimarães nie dojedzie, będzie Walentina Szewczenko, bierzesz?
Biorę. Od razu bym wzięła. Kurde, to jest moje marzenie, no gdzie?
Nie ma w ogóle żadnego zastanowienia. Chociaż dzisiaj głupio by to mówić, chyba Alexa Grasso powinienem powiedzieć, bo to ona jest mistrzynią.
A, bo to ona wygrała, no dokładnie, dokładnie, dokładnie. I biorę jedną i drugą.
Czyli nie, nic, Emilia Czerwińska nie boi się nikogo i niczego.
Nie, nie chcę, ja nie, nawet czemu mam się bać? Już jestem tak doświadczonym zawodnikiem, że ja lubię wyzwania, lubię coś nowego, lubię być, żeby walczyć z tymi zawodnikami top, a nie dostawać jakichś takich ogórasków. Tak?
No może właśnie dlatego, że się nie boisz, to potem są kłopoty, żeby się z kimś zestawić.
No, moż-, możliwe.
Zacznij mówić, że się wszystkich boisz, może <laughs> będzie łatwiej.
<laughs> No, albo w ogóle nic nie pokazywać, że jestem księżniczką, chodzę, chodzę na szpilkach, no.
Na przykład. <laughs> No nic, no to my życzymy powodzenia w takim razie i no czekamy no na to, żeby tych odmów było jak najmniej, albo nie było ich w ogóle i aby ta walka była faktycznie eliminatorem do pasa, no bo nie może tak być, że ten pas jest cały zakurzony, a Ariane Lipski toczy już szóstą czy siódmą walkę w U F C.
No dobrze, no.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No a walka o pas na Stadionie Narodowym na przykład.
Pięknie by było, nie?
A nie, żadne panie chyba tam się nie szykują, także byłoby piękne otwarcie.
A by było akurat, co? Tutaj, potem, potem czerwiec, idealnie.
To zobaczymy, jak będzie w Lubinie. Tak jest, dziękuję bardzo.